Cześć! W tym odcinku poznacie fikuśny i kompaktowy projektor Samsung the Freestyle. Zabierałem się do tej recenzji przez chyba dwa miesiące i miałem z nią taki problem, że kompletnie nie czułem tego produktu, który jeszcze dodatkowo był w kosmicznej cenie pięciu tysięcy złotych. Obecnie kosztuje około trzech tysięcy, a w przekonaniu się do niego pomogła mi rozmowa z kumplem w pracy. Szczegóły później, a teraz zaczynamy od podstaw. Samsung the Freestyle jest niewielkim projektorem o cylindrycznym kształcie. Biała obudowa i minimalistyczny wygląd przypadły mi do gustu, a przez wagę wynoszącą nieco ponad osiemset gram, The Freestyle aż zaprasza nas do zabierania go ze sobą w różne miejsca. Jak widzicie, do cylindra doczepiony jest stojak, dzięki czemu projektor stoi stabilnie i może rzucać obraz w każdą stronę, co jest bardzo wygodne, jeśli najdzie Was ochota na oglądanie filmu na przykład na suficie. Na froncie The Freestyle widzimy lampę L E D ową w towarzystwie czujników do pozycjonowania obrazu oraz przyciski do sterowania. Od razu zaznaczam, że dawno nie widziałem tak łatwo brudzącej się powierzchni i podatnej na zarysowania. Więc jeżeli nie musicie, to nie dotykajcie frontu projektora, a do jego czyszczenia używajcie najlepiej ściereczki do okularów. Zamiast korzystać z przycisków, lepiej posłużyć się pilotem dodawanym do zestawu, który jest niewielkich rozmiarów i w zasadzie ma wszystko, co potrzebujemy, łącznie z przyciskami bezpośrednio kierującymi nas do aplikacji typu Netflix czy Disney plus. Z boku mamy gniazdo U S B typu C, które nam posłuży do zasilania pracy projektora oraz gniazdo micro H D M I do przesyłania danych, jeśli na przykład puszczamy sobie film z laptopa. Na dole za siatką znajduje się pięciowatowy głośnik trzysta sześćdziesiąt stopni. Samsung określa go mianem premium i w tym miejscu musicie poskromić swoją wyobraźnię, bo zamiast premium jest po prostu zwyczajnie ok. Nie spodziewałem się efektu kinowego, ale w zupełności nadaje się do oglądania filmów w pokoju. Projektor nie pracuje zbyt głośno, to znaczy słychać jego szum, bo pracuje chłodzenie, ale nie przeszkadzało mi to w korzystaniu z niego. Natomiast metalowa obudowa uwielbia się nagrzewać, co przydaje się, gdy chcemy zaoszczędzić na ogrzewaniu. Można też wykorzystać The Freestyle jako termofor w zimowe wieczory. Dobra, ale tak już bez wygłupów, to po prostu emituje bardzo dużo ciepła. Okej, projektor jest reklamowany jako mobilny, więc wystarczy go zabrać ze sobą i wszędzie zrobimy sobie seans filmowy? Nawet w łazience w pracy? Tak, ale musimy mieć dostęp do prądu, czyli podłączamy się ładowarką z pudełka, którą gdzieś zapodziałem w mieszkaniu, lub możemy skorzystać z odpowiedniego powerbanka. Odpowiedniego, bo musi obsługiwać Power Delivery o napięciu dwudziestu woltów i mocy pięćdziesięciu watów. Samsung ma w swojej ofercie takie akcesorium dedykowane do The Freestyle o pojemności trzydziestu dwóch tysięcy miliamperogodzin, co pozwala Wam bezkablowo obejrzeć trzy godziny film.
Nie jest to jednak tania zabawa, bo taki powerbank kosztuje około osiemset złotych. Chociaż jakiś czas temu widziałem promkę, gdzie dodawany był za friko do zestawu. Dobra, to jeszcze krótko o tym, jak podłączyć się z tym diabłem, a więc mamy sporo możliwości. Wspomniałem Wam już o kablu micro H D M I, ale ja korzystałem z bezprzewodowego połączenia. Mamy tutaj Wi-Fi Direct, AirPlay dwa, czyli projekcję ekranu z iPhone'a, mirroring z Androida, czyli rzut ekranu ze smartfona, możliwość przerzucania obrazu z innego telewizora firmy Samsung, obsługę D L N A i na koniec wyświetlanie treści po prostu z aplikacji zawartej w oprogramowaniu Tizen, które jest na pokładzie. Ja najczęściej korzystałem z mirroringu z mojego telefonu. W tym miejscu warto jeszcze wspomnieć o Tizenie zainstalowanym na The Freestyle. Dzięki niemu mamy Smart T V znane z Samsungowych telewizorów, a więc układ i poruszanie się jest łatwe i intuicyjne. Upierdliwa jest jednak prędkość działania systemu. Po prostu The Freestyle nie ma odpowiedniej mocy obliczeniowej do płynnego działania systemu, więc musicie uzbroić się w cierpliwość. Oprogramowanie daje nam też dostęp do rozwiniętych opcji wyświetlania obrazu, dzięki czemu najlepiej dostosujemy go do swoich potrzeb. Przechodzimy wreszcie do jakości obrazu, która, przyznam się Wam, na początku mnie rozczarowała. W projektorach najważniejszą rzeczą moim zdaniem jest moc lampy. Ta użyta w The Freestyle ma moc pięćset pięćdziesiąt lumenów, więc oglądanie filmów na przykład w dzień albo nawet pod wieczór trochę mija się z celem, bo obraz będzie wyblakły. Najlepsze wrażenia, jeśli chodzi o obraz, mam oczywiście po ciemku, czyli na przykład w nocy i dlatego będąc w łóżku przestałem już oglądać swoje seriale przed snem na telefonie, tylko puściłem je na suficie, co jest tysiąc razy wygodniejsze i lepsze dla naszego wzroku, produkcji melatoniny i tak dalej. Kolorystyka wyświetlanego obrazu, przyznam, trochę kuleje, pod tym względem, że niektóre barwy wpadają w swoje ciemniejsze odcienie. Natomiast czerń jest na akceptowalnym poziomie, podobnie jak kolor biały. To, co średnio mi się podobało, to nienaturalne wyświetlanie ruchu. W statycznych scenach wszystko jest ok, ale gdy jakiś obiekt pojawi się na ekranie, mamy wrażenie, jakby coś, jakby było jakieś takie dziwne przyspieszenie, mimo że sam film działa w normalnej prędkości. Rozdzielczość wynosi Full H D i obraz jest wystarczająco ostry. Trzeba tylko zachować pewien rozsądek. Otóż The Freestyle potrafi skalować obraz od trzydziestu do osiemdziesięciu cali. Oczywiście im większy obraz, tym słabsza jakość. Skalowanie odbywa się na dwa sposoby. Automatycznie, gdzie wystarczy przybliżać i oddalać projektor, albo możemy to zrobić ręcznie. Fajną rzeczą, którą posiada The Freestyle, jest automatyczne trapezowanie. Dzięki niemu wyświetlany obraz jest zawsze w proporcjach szesnaście na dziewięć, niezależnie pod jakim kątem jest projektor. Czyli aby mieć idealną proporcję, projektor nie musi rzucać obrazu na ścianę pod kątem dziewięćdziesięciu stopni.
Oczywiście jeśli kąt jest zbyt duży, to nie unikniemy zniekształceń obrazu, bo piksele zaczną się po prostu rozmywać. Ale wierząc w zdrowy rozsądek użytkowników, raczej do takich przypadków nie dojdzie. No dobrze, na wstępie odcinka mówiłem Wam o tym, że na początku mojej przygody z The Freestyle nie byłem do niego przekonany, ale zmieniła to rozmowa z moim kolegą z pracy. No i na czym to polega? A więc tak, narzekałem mu trochę na ten projektor, że w sumie nie czuję tego, po co ktoś miałby kupować sobie taki sprzęt, a okazało się, że Bartek, bo ma tak samo na imię jak ja, właśnie posiada tego typu projektor i posiada go zamiast telewizora. I pytanie, czemu się na niego zdecydował. A więc tak, telewizor jego zdaniem zajmuje za dużo miejsca, nie ogląda standardowej telewizji, tylko czasem film lub serial. Nie chce, aby dzieciaki miały ciągły dostęp do telewizora, więc jeśli mają coś oglądać, to przynosi projektor i oglądają. Nie chciał wydawać grubej kasy na duży telewizor, mimo że to nie jest osoba, która mało zarabia. I ta rozmowa uświadomiła mi, że tak jak ludzie są różni, to też mają różne potrzeby. I w jego przypadku projektor to był strzał w dziesiątkę. U mnie głównym źródłem obrazu jest wciąż T V, ale mówiłem wcześniej, że czasem coś jeszcze oglądam sobie na telefonie przed snem, co nie jest wygodne i mocno męczy wzrok, a wystarczy na nocnej szafce postawić projektor i mogę sto razy bardziej komfortowo coś sobie oglądać. Jak widzicie, ja dla siebie znalazłem zastosowanie dla The Freestyle, ale jak czytam w różnych recenzjach, że to o, super sprzęt dla osób, które dużo podróżują, to zalatuje mi to wciąż takim lekkim bullshitem, ale może ktoś tak robi. Dajcie w ogóle znać w komentarzu, jak wy to czujecie. Ok, przechodzimy do zalet i wad Samsung The Freestyle, a oto one. Na plusy mamy niewielkie rozmiary, cicha praca, wygodna obsługa, wystarczająca jakość obrazu, automatyczne skalowanie i trapezowanie, cena, bo obecnie kosztuje w okolicach trzech tysięcy złotych, a link macie w opisie odcinka. Teraz czas na minusy. Powolne działanie systemu, nienaturalne wyświetlanie ruchu, dosyć niska jasność lampy i to tyle na dziś. Wbijajcie na mój Instagram, lajkujcie, subskrybujcie. Widzimy się już wkrótce. Cześć!